Dzień dobry nasi drodzy mali wychowankowie, bo dzisiaj byłyby zajęcia ruchowe dla tych najmłodszych. Jesteście coraz starsi, więc pomyślałam sobie, że warto Was zacząć uczyć kozłowania piłki. Jak widzicie, jestem u siebie w domu, bo dzisiaj pogoda jest jaka jest. Wzięłam piłkę do siatkówki, ponieważ ja miękkiej piłki nie posiadam. Jeżeli macie w domu miękką, świetnie. Żeby zacząć uczyć się kozłowania piłki, czegokolwiek, musimy rozgrzać palce. Więc zaczynamy sobie od krążenia nadgarstków, żeby rozgrzać nasze paluszki. Tak taką ósemeczkę sobie kręcimy. Świetnie. Teraz, żeby jeszcze dogrzać mocniej palce, rozczapierzamy je, jakbyśmy chcieli coś chwycić. Super. Możemy znowu razem je połączyć i przekręcić, i wrócić, i przekręcić, i wrócić. Przekręcamy i wracamy. Hop, hop, hop. Świetnie. Żeby jeszcze nasze palce były gotowe, chwytamy sobie mocno piłeczkę. I teraz zobaczcie, ja mam szeroko paluszki na piłce. One nie są złączone, tego nie robimy. Piłkę trzymamy szeroko i podrzucamy sobie delikatnie tą piłeczkę i łapiemy. Oczywiście patrzymy, gdzie leci, tak? Podrzucam w górę, patrzę i chwytam. Podrzucam w górę, patrzę i chwytam. Podrzucam i chwytam. Podrzucam i chwytam. To nie są wysokie rzuty. Tak delikatnie, tylko i wyłącznie jesteśmy w domku, więc nie robimy tego bardzo mocno. Teraz, jeżeli już to mamy, trzymamy szeroko paluszki i przerzucamy piłkę z rączki do rączki. Zwróćcie uwagę, że moje nadgarstki, czyli tutaj to miejsce, są w miarę sztywne. Ja nie robię takich sobie tutaj śmiesznych ruchów, tylko są sztywne paluszki. I jak daliśmy radę, to można piłkę wyżej podrzucić, można ją niżej podrzucać i sobie zmieniamy wysokość, aż mnie piłka zaatakowała. Ok. I przechodzimy dzisiaj do podstawowego kozłowania piłki. Mamy szeroko paluszki, zwróćcie uwagę, tak, szeroko palce. I tak jak są szeroko palce, nadgarstek usztywniony, odbijamy piłkę przed sobą. Ta piłka do nas wraca. Nie ma klepania piłki, tego nie wolno robić, bo piłka nam ucieknie. Szeroko paluszki i cały czas pracuje rączka. Pracujemy rączką silniejszą. Jak mamy już to opanowane, to próbujemy rączką słabszą. Ta sama zasada, szeroko palce i pracuje nam cała rączka przód, znaczy dół i góra, dół i góra. Oczywiście jak zrobimy rękę w przód, to piłka nam pójdzie do przodu. Jak wróci w tył, to pójdzie do tyłu. Ale na początek dzisiaj tylko uczymy się podstawowego kozłowania.
I jak już opanowaliśmy to, to możemy sobie zmieniać. Raz odbiję jedną ręką, raz drugą, raz jedną, raz drugą. I tak sobie zmieniamy to nasze kozłowanie. Dobra, wystarczy. Dzisiaj taka podstawa dla tych naszych najmłodszych wychowanków, którzy przychodzą do nas normalnie we wtorki zawsze na zajęcia. Jeżeli to opanujecie, oczywiście możecie pójść na dwór, jeżeli Wam pogoda na to pozwoli. Za dużo w domu nie kozujemy, bo jak macie sąsiadów na dole, to czasem Was pogonią. <laughs> I nie stresujemy się, jeżeli coś nam nie wyjdzie. Ja uczę się kozowania piłki już od bardzo długiego czasu, bo właściwie już od podstawówki albo nawet i od przedszkola, a mam już trochę lat, więc Wy się nie stresujcie, nie zawsze wszystko wyjdzie. Na początek możecie zrobić sobie jeden koziołek i chwycić tą piłkę, spróbować drugi koziołek i znowu chwycić. Powodzenia! Do zobaczenia w ogrodzie!